Cześć. Wielokrotnie już pokazywałem na kanale, jak łowię w Chorwacji. Otóż no biorę kawałek worka od cebuli czy do ziemniaków, ładuję do środka miejscowy chleb, tak z półtorej kromki, czyli kruch, zawiązuję to plecionką i tak na takim zestawie jak do feedera przyczepiam to przelotowo do zestawu. Natomiast z drugiej strony mam na szybko złączce krótki przepon, taki ja wiem, no z dwadzieścia pięć centymetrów, maleńki haczyk. Zaraz pokażę, jakich haczyków y, używam. To jest numer y, dwadzieścia, także maleńki, maleńki haczyk i cały oblepiam kulką chleba, tylko wystawiam lekko trzonek. No. Ten haczyk musi być schowany w tej kulce chleba. I zaraz zobaczymy, co na to będzie brało. Zestaw wędruje do wody. Tutaj rybom generalnie nie przeszkadza, czy ktoś się kąpie obok, czy nie. Że tak prezentuje się mój zestaw. Kula chlebowa i majtający się poniżej krótki przypon z maleńkim haczykiem. Nie muszę nawet tego z daleko zarzucać. A gdzieś tutaj przed siebie. Za chwilę powinny się tym ryby zainteresować. Tylko się musi chleb trochę rozmoczyć. Można ryby trochę zachęcić, wrzucając kawałeczki chleba do wody. Wadą jest to, że niestety trzeba dosyć często sprawdzać ten zestaw, bo ryby szybko ściągają chleb. Robię kolejną kulkę z chleba i nadziewam na ten mój mikrohaczyk.
Kółeczko. To powinno zaraz dać, dać jakiś efekt. Ja jeszcze tylko zetnę ten sterczący tu kawałek worka i cały zestaw wędruje do wody. Już czuję szarpnięcia. Ryby są aktywne. I tak jak mówiłem, na efekt nie trzeba było długo czekać. Już pierwsza rybka na haku, może nieduża. Wygląda na małą prażmę. Zaraz ją odczepię i wypuszczę. O, haczyk odczepiony i rybka o, już uciekła. Jest moja kulka chleba, kręcą się wokół niej ryby, nawet widzę moją przynętę. No, już coś pociągnęło. Widać, jak te rybki się kłębią tutaj przy tej kulce chleba. No, przy brzegu, że tak powiem, są bardziej płochliwe, więc aż tylu ich nie ma. Spróbuję przerzucić. Dobra. I moja chlebowa kula wędruje do wody. Skoro nie ma szarpnięć, to znaczy, że coś jest nie tak z przynętą. Muszę to sprawdzić. Tak, przykleiła się do zestawu. Mało tego, na haczyku nic nie ma. Natomiast założę teraz na ten haczyk kawałeczek mięsa z kalmara. Generalnie zasada jest taka, żeby grot tu jednak wystawał. I zobaczymy, jaki będzie efekt. O, już widzę ryby.
Żyłkę staram się mieć cały czas lekko napiętą, żeby móc skwitować szarpnięcie za przynętę zacięciem. Jak widzicie, hałas, który tu panuje od turystów, kompletnie rybom nie przeszkadza. One są przyzwyczajone. Moja kula już straciła wyporność. Zaczyna lekko tonąć. A to zwykle jest szansa na nieco o, większą rybę. O, znowu się splątało. Muszę wyplątać. I znowu nic na haczyku. Czyli jednak ryba od razu zaatakowała. Muszę kolejny kawałek odnóża kalmara tu założyć. I przytnę to lekko, tak jak mówiłem wcześniej. O. I do wody. Moja kula wędruje. O. Już był atak. Jest ryba? Jest jakaś mała rybka. Tym razem cefal. Zaraz go pokażę. Tylko zrobię tu porządek. Cefal to jest taka ryba podobna do naszych uklejek. Ma wysuwany ryjek do przodu. On zacięła się ładnie za, za ten właśnie wysuwany pyszczek. Może podobno dorastać nawet do czterech kilogramów. Głowacz inaczej. Cefal mugil. No i żyje w basenie Morza Śródziemnego. Jeszcze raz go pokażę, tego małego cefala. I wraca do wody. Jedna mała macka na hak. Lekki tuning przynęty, czyli obcięcie, żeby nie była zbyt długa. O. I do wody. Ryby są od razu zainteresowane przynętą, jak tylko pada do wody. Szkoda, że takie małe, ale już czuję, jak szarpią. Parę sezonów wstecz, no właśnie taki już e, zestaw, który stracił wyporność, czyli opadał na dno. Udało mi się łowić fajne, e, fajne ryby.
Dziwi mnie trochę, że na drugą wędkę, którą mam tutaj zarzuconą na dno, nic nie bierze na razie. Zwykle jakieś tam w innych tutaj miejscóweczkach jakieś e, szarpnięcia były, a to jakiegoś strzępiela pisarza udało się wyciągnąć, a to jakiegoś amarela, czasami doradę, a tu na razie nic. Więc tylko ta powierzchniowa wędka daje jakiś efekt, ale traktuję to jako taką wakacyjną przygodę. Jak jestem z rodziną na plaży, to mogę sobie właśnie tak fajnie powędkować. To nic, że ryby niewielkie, ale zawsze cieszą oko.
No fishing here.
There was no uh, sign for no fishing.
Sorry?
There was no any sign for no fishing.
Okay, I'm the sign.
You are the sign.
Yes.
Okay. <laughs>
I just maybe you can go to another beach where there are no people swimming around.
Okay, okay, no problem.
Okay, because you like.
No problem. Okay, understand. <laughs>